A gdyby zapach robił 80% roboty na randce? Top 5 najseksowniejszych perfum na każdą kieszeń. Mancera Oud Lemon Mint. Wyobraź sobie koszulę, ciemne okulary i spacer po nadmorskim bulwarze o zachodzie słońca. Cytryna i mięta dają świeżość, migdał i wanilia słodycz, a oud charakteru. To elegancja z nutą luzu. Afnan 9 PM Elixir to zapach nocy i spojrzeń, które zatrzymują się na tobie trochę dłużej. Przyprawy, wanilia, orient. Słodko, zmysłowo, ale z drapieżną energią. Hugo Boss Bottled Absolu. Mężczyzna w garniturze z pewnym uśmiechem. Drzewna i poważna klasyka, podbita wieczorową elegancją w nowoczesnym wydaniu. Zapach dla dżentelmena po 30. Najbardziej męski w tym zestawieniu. Initio Narcotic Delight to wejście jak do ekskluzywnego baru, gdzie podają deser wiśniowy wymieszany z koniakiem. Zmysłowy, odważny, gurmandowy i uzależniający. Salvatore Ferragamo Uomo, czyli włoski flirt. Espresso po kolacji i deser tiramisu zamknięty w butelce. Ciepły, smakowity, męski i uwodzicielski.